Następny przystanek Osiedle Piastowskie. Osiedle Piastowskie. Uwaga! Od pierwszego września podczas zakupu biletu w aplikacji mobilnej konieczne będzie zeskanowanie kodu Q R znajdującego się w pojeździe. Szczegóły na stronie Z T M. Następny przystanek Osiedle Rzeczypospolitej. Osiedle Rzeczypospolitej. Uwaga! Od poniedziałku pierwszego września w związku z rozpoczęciem roku szkolnego i wprowadzeniem zasadniczego rozkładu jazdy zmianie ulegną rozkłady wielu linii. Prosimy o zapoznanie się z nowymi godzinami odjazdów. Szczegóły na stronie Z T M.